Drodzy bracia i siostry, Kościół przez te dwa tysiące lat swojego istnienia wyniósł na ołtarze niezliczonych świętych i błogosławionych. Patrzą na nas również w tym kościele z obrazów, z postaci rzeźb. Odeszli w różnym wieku, byli różnego pochodzenia, różnego stanu, ale łączy ich jedno i to jest miłość do Chrystusa. Każdego z nich odnajdziemy wśród tych ośmiu błogosławieństw. Niektórzy z nich byli przecież prześladowani, stali się męczennikami, inni cisi w milczeniu i pokorze podejmowali pokutę za grzechy świata. Byli tacy, którzy walczyli o pokój, sprawiedliwość i tacy, którzy okazywali miłosierdzie. Każdy z nas czci swojego patrona, którego imię nosi, ale gdybyśmy chcieli uczcić każdego z tych świętych, każdego z nich, okaże się, że szybko braknie nam dni w kalendarzu. Dlatego Kościół daje nam tę uroczystość, abyśmy mogli objąć i uczcić ich wszystkich razem. Wierzymy w świętych obcowanie, co znaczy, że jesteśmy z nimi złączeni, że ciągle stanowimy jedną wspólnotę. Dlatego stajemy tutaj, aby z jednej strony ich uczcić, ale również po to, aby prosić ich o wstawiennictwo u Boga, którego przecież mają już łaskę oglądać. Odwiedzamy groby naszych bliskich. I jest to dobra intuicja, bo wierzymy przecież, że również oni już są albo staną dopiero w szeregu świętych, o co się gorąco modlimy na każdej mszy świętej. Już od jakiegoś czasu, od kilku lat coraz, można powiedzieć, popularniejsze stają się takie halloweenowe zabawy. Dla młodzieży głównie, ale nie chcę z tego miejsca mówić o duchowych zagrożeniach, jakichś nadużyciach, które, które to niesie, chociaż wiem, że wielu kapłanów jakoś w tym czasie podejmuje ten temat. Mi się wydaje, że takie wydarzenia bawią tych, którzy, którzy jeszcze chyba nikogo bliskiego nie stracili, ale prędzej czy później przyjdzie czas, że dojrzeją, a śmierć stanie się czymś realnym i przestanie bawić. Chcę natomiast powiedzieć Wam o, o naszej polskiej tradycji, bo jesteśmy krajem, w którym rzeczywiście uroczystość Wszystkich Świętych i Święto Zmarłych jest czymś wyjątkowym. I nawet ci, którzy nie czują się związani z Kościołem, na cmentarz tego dnia pójdą.
I nad grobem kogoś bliskiego znak krzyża uczynią. Świadczy to o naszym wielkim szacunku do zmarłych, o miłości, jaką ich darzyliśmy, ale też o tym, że jako naród nie jesteśmy tylko narzekający i kłótliwi, ale również ckliwi i sentymentalni. Myślę, że to święto i te najbliższe dni to taki czas, dobry czas, aby pójść na cmentarz, stanąć nad mogiłą tych, których kochaliśmy i zapalić im światło, światło naszej pamięci, światło naszej modlitwy. A wieczorem w domu może zaparzyć herbaty i wyjąć zdjęcia, które przecież jeszcze do niedawna wywoływaliśmy i mamy ich na pewno całe albumy. To jest dobry czas, aby powspominać, zatęsknić, wzruszyć się nieco, aby się trochę w sercu rozżalić i rozckliwić. Ale z wiarą, z wiarą, że przyjdzie czas, kiedy, kiedy znów się spotkamy i będziemy wszyscy razem.